Witajcie. Serdecznie Was witam po raz kolejny. To jest cmentarz w Szczucinie. Szczucin męczył mnie już od pewnego czasu. Szczególnie ta wielka połać lasu, która leży na południowy zachód od tegoż miasta. Tu mamy Muzeum Drogownictwa. Muzeum powstało w 1982 roku, o ile dobrze pamiętam. Jako rozwinięcie Izby Pamięci. <clears throat> Bardzo ciekawa inwestycja. Powiem szczerze, że tak, może być fascynująca. Serdecznie polecam na wypad, czy to przy okazji podróży do Małopolski, czy z Małopolski do Kieleckiego, czy gdzieś w ogóle w okolicach. Jest też świetne, świetne tereny są pod rower. Przecież przez Szczucin przebiega WTR-ka, a to jest ledwie 1,5 kilometra na południe od mostu w Szczucinie. To już cmentarz żydowski. Cmentarz powstał w XIX wieku, jest w stanie co najmniej tragicznym, nieogrodzony. Nie jest zdewastowany, nie jest zaśmiecony, po prostu niszczeje. Należy do gminy żydowskiej, krakowskiej, o ile się nie mylę. Jest wpisany do rejestru zabytków, ale nikt nic tam nie robi. A szkoda, trudno, jest ich. Ja tam ręki przykładał nie będę, bo jeszcze mógłbym zrobić coś, jak to na Goja przystało, czego oni by nie akceptowali. A potem sobie już idziemy. Schodzimy sobie w lasy, kawałek jakimiś dróżkami, kawałek jakimiś domyślnymi ścieżkami, kawałek jakimiś ścieżkami zapomnianymi, czy nieistniejącymi, czy tylko w wyobraźni będącymi. W każdym razie znowu spotkałem się z sytuacją taką, że na mapach CZ jest jakaś droga, w praktyce jej nie ma. Na mapach CZ nie ma 10 dróg, a to są już galasy. To jest taka łąkówka, galasówka, dębówka. Ona się w to owija w takie kokony i w ten sposób zimuje, tam się wewnątrz rozwijają larwy, na wiosnę wychodzi z tego już dorosły obiad. Że owad, nie obiad, <laughs> sorry. Znaczy obiad być może dla jakiegoś owadożercy. I takie są te lasy, bardzo płaskie, babrzysko. I tu właśnie miała być ścieżka, ale tej ścieżki nie ma. Kawałek szliśmy bez żadnej ścieżki, po prostu na żywioł przez las. Potem doszliśmy do zabudowań ludzkich, tam już nie chciałem iść z kudłaczem, żeby nie wparował w jakieś kurowisko czy inne tego typu rzeczy i nie robił bałaganu. Więc po prostu zawracamy z krajem lasu i idziemy innymi ścieżkami. Tak jak mówiłem, mnóstwo dróg, których nie ma, ale leśniczóweczka, których nie ma na mapach CZ, występują świetnie w terenie, a tutaj był zrąb zupełny, zostawiono tak zwane nasienniki, to są te takie wysokie, zdrowe drzewa, które są spadane pod względem genetycznym, że dadzą dobry owoc, znaczy dobre nasiona i z nich potem nastąpią już samodzielne, naturalne odnowienia lasu, tak się z Rzadkiewskiego podchodzi. Powoli z lasu już wychodzimy, taka jeszcze altanka przy wyjściu z lasu. Nawiasem mówiąc, jak ktoś nie wie, że ona tam jest, to tam po prostu nie trafi. Bo nie wie, że tam trzeba skręcić. Jest tablica droga wewnętrzna i tyle, no i kawałeczek asfaltem i już. Tutaj mamy figurę maryjną. Powiem szczerze, że ładna, jak na 59 rok, nawet bardzo ładna. Ciekawe to jest zrobione. Igły. O, też taki kopciuszek sobie tędy przebiegał podobno. Ciekawy ten but, bo nie zniszczony zupełnie flek. I potem już sobie schodzimy i takimi bocznymi ścieżkami, których zupełnie faktycznie nie ma na mapach CZ, dochodzimy sobie do terenów w pobliżu cmentarza, bo z parkingu przycmentarnego startowałem. I jeszcze po drodze coś, co muszę wyjaśnić. Podobno są to fundamenty jakiejś strażnicy, ale nie wiem.